Już no witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gram w Minecraft, ale subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie mój kanał, było 60 subskrybentów. Dzisiaj ponawiam moją wersję 10 dni na hardkorze. Ostatnio się budowałem i w sensie na tą 319 kratkę się budowałem i się dobudowałem. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z hardcorem i dzisiejsze moje zadania, prawie spadłem. Dzisiejsze moje zadania będą takie jak zbudować wysepkę, zbudować jakiś taki prowizoryczny domek, coś takiego i zabić potwora. Więc zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście ten odcinek będzie się składał z jakby dwóch dni. Dzisiaj jest dzień który? Trzeci. Czyli do piątego dnia musimy dotrwać. Oczywiście przypominam, jeśli spadnę, znaczy spadnę, no, jeśli zginę, to muszę dla kwiatuszka dać 20 zł i z tego też nagram właśnie odcinek. Pierwszym zadaniem zajmiemy się od razu, bo musimy zbudować wysepkę. Więc od razu właśnie to zrobimy. Później zasadzimy sadzonkę, a później właśnie domkiem się zajmiemy, bo musimy mieć sporo chyba drewna, bo na domek na pewno nam nie starczy. Dobra, nie wiem, jakoś tak powiększamy gdzieś dotąd. Okej. Nie wiem, czy starczy, może. Mam jeszcze ponad stack na pewno. Tak, no. Więc powinno starczyć. Tylko żebym nie spadł. Jak coś to... Znaczy, wolę nie spadać, o tak, no. Ale jakbym miał spadać, no to szybko woda. Chociaż raczej mi się nie uda tego zrobić, bo chwila. Tu już nie mogę budować, okej. Więc zobaczymy, czy przeżyję. A jak nie, to 20 zł leci na konto kwiatuszka. Z tego właśnie też nagram odcinek. Dobra, z tego co widzę, to pierwsze zadanie mamy na razie zaliczone. Chociaż to nie jest tak duża wysepka, ale na razie mamy zadanie z głowy jakby. Bo większej na razie wysepki chyba nie zrobimy. Chociaż możemy od razu troszkę domek zrobić. Taki też nie za duży.
Ale, o. Jaka ta siekiera była? Pogromca nieumarłych, a ta niezniszczalność. Okej, i mam jeszcze kilof niezniszczalność. Mamy też trochę kamienia, więc tyle dobrego, a chociaż musimy ten kamień oszczędzać, bo z sadzonkami nie jest tak źle, bo mamy 6 sadzonek, to na spokojnie. Ale kobla musimy oszczędzać, bo mamy go tylko 46, ale mamy za to ten. Musimy też węgiel oszczędzać i jedzonko, bo znaczy owieczka może się zespawnić chyba, ale może być mało procent szans na to. Więc no, nie wiem, zrobimy coś takiego, taki o domek jakiś. Nie to. A, bo nie mogę wyżej. To ja muszę niżej ten domek zrobić. Aha. To muszę trochę niżej się skopać. Okej. Tylko najpierw muszę to zniszczyć. Żeby... O, siekiera mi padła. W sumie to było do przewidzenia, jak to złota siekiera. Ale no. Muszę niestety ten domek niżej zrobić i mogę... I za to ryzykuję, ale... No zobaczymy. Ręki. O, nie złapałem. Okej, teraz nie wiem ile. Chwila. Jak domek jest raz, dwa, trzy, trzeci, czwarty to jest sufit i tyle mi wystarczy domku. Czwarty to jest sufit, czyli musimy jakieś 5 kratek w dół się wykopać. No, 5, coś takiego, no. Okej. Okay. Troszkę się bałem, że spadnę, a ja nie chciałbym. Dobra, myślałem, że nie kłócę. Przecież nie wiem, czemu aż tak się przestraszyłem. Przecież tu jest woda, więc... No. Dobra, więc tu trzeba wszystko by było oszczędzać. Żelazo też oszczędzać. Nie wiem po co szmaragd. Dobra. Dirta niekoniecznie, ale też dobrze by było go oszczędzać. O. Okej, i tu już nie ma wody. Jeszcze powiększyć. Okej. Z tej strony również.
Okej. Dirt mi się skończył, co jest? Muszę tu pokopać jeszcze. Kurde. Wkurza mnie ta woda trochę, więc sobie zabiorę. No, która musi sobie spłynąć teraz. Okej. I musimy... Tu jakieś drabinki by się przydały, więc w sumie od razu je zrobimy. Tylko jak się drabinki robiło, naprawdę. Na tylu wersjach inaczej się robi, więc tutaj. A, z patyków, okej. <clears throat> Co ja robię? Chociaż nie wiem, za mało chyba zrobiłem drabinek. No, na pewno za mało. Okej, mamy 3. Okej, chyba 6 starczy. Chociaż może i nie. No, nie starczy. Jeszcze ze 4. Czyli troszkę tego drewna użyjemy. Ze 4, no to... Chociaż crafting może tu stać, więc 3 tak naprawdę. Chociaż... Chcę coś sprawdzić, bo tak można. Okej. Czyli niepotrzebnie mi 3 kolejne drabinki używam. Okej. Zrobimy skrzynkę i na górze tą skrzynkę postawimy. Chociaż można i na dole w sumie. Ale na razie postawię ją na górze, obok łóżka. Boję się trochę te łóżko w innym miejscu postawię, bo boję się, że ono spadnie. I wtedy to całą noc, tyle czasu by minęło, no to naprawdę trochę słabo by było. I do tej skrzynki włożymy niepotrzebne rzeczy. Nasionka na razie właśnie włożymy. Złoto raczej też, kilof, trzcinę. Takie po prostu niepotrzebne rzeczy. To możemy wziąć. Piecyki tego. Pochodnie na pewno, bo świetlić trzeba, to schowamy, to... A, w sumie mamy krzesiwo, a nie, bo nie mogę teraz, bo się spali. Dobra, włożymy też tego. O, mamy snop siana, więc w sumie z jedzonkiem nie będzie aż tak źle. Więc okej, widzę, że zaraz będzie...
A, bo nie mogę piecyka postawić, no tak przecież. Zaraz będzie noc się robić. Sobie... O, już możemy noc się położyć. Dobra, i będzie czwarty dzień. Raczej i muszę, zadanie mam zabić potwora, więc będę musiał do nocy też czekać. Chociaż no w sumie tego pieca tam nie będzie. Okej. Tak będzie trzeba to zabudować, ale na razie ogólnie tutaj trzeba będzie sadzonkę dać, bo żeby mieć te drzewo, no. I też trzeba uważać naprawdę, żeby nie tego. Chociaż jakby stąd skopać tego dirta, no to ustalmy tak, mogę zejść maksymalnie do tego końca ostatniego dirta. Znaczy, w sensie gdzieś, może inaczej, do 300 kratki maksymalnie schodzić. No. Teraz tak, 4 bloczki mi zostały, no to tu na pewno i nie wiem, jakoś, a w sumie jak drzewko będzie, no to powiększymy gdzieś bardziej w tą stronę. Teraz tak, idziemy na, w sensie bierzemy sadzonki, oj, oj, szkoda, okej. Dobra, to na razie mamy tą sadzonkę jedną. Chociaż to właśnie też musimy oszczędzać. Znaczy już go nie mamy w sensie, ale no. Dobra, to mi pochodnie postawimy jedną gdzieś tu. Chociaż nie, na razie może ich nie stawiajmy, bo musimy i tak do nocy poczekać. Więc no. To jedno tam tutaj postawię, a na razie kolejne dwie tam włożę sobie. Teraz tak, dom, a nie, bo mieliśmy przecież mieć domek tam niżej. To musimy to, oj, zrobić z drewna przejście do domku.
Na razie tak się podbudujemy. Znaczy, w sensie podbudujemy. No, tak klocek za klockiem. Nie wiem, gdzieś dotąd może. Okej. Gdzieś tak o. Chociaż, oj. Tyle przerobimy na razie. Chociaż musimy pamiętać, że to ma być też domek, a nie jakieś coś nie wiadomo co. Okej. Szyb nie zdobędziemy w żaden sposób, bo nie mamy piasku. Więc tego nie będziemy mieli. Ale tu jakoś można ogarnąć już, żeby to lepiej wyglądało. Dobrze, że akurat tam nie spadłem. Tu chyba też tak było. No. Kurczę, no to szkoda niestety. Ale trudno już. Okej. Gdzieś dotąd. No myślę, okej. A. No dobra, no. Niech będzie. Jak już tak tego. Dobra, już chciałem w tą stronę skakać, ale pomyślałem, może lepiej nie. Tam to jest chyba niżej. No tak. O, już tak było, to już się przestraszyłem. Strach w oczach normalnie. Chwila, bo to jest na poziomie tego, a to nie jest. A, czyli tu po prostu było za wysoko, a ja poprawiłem. Okej. Okej, wziąłem. A, mamy tu chlebek, nie zobaczyłem, że mam. Okej.
Teraz pójdziemy na górę, czy tutaj i tutaj dziurę załatamy. Tutaj już musi tak zostać, a tutaj zaraz jak wszystko zrobimy domek, to tamto przeniesiemy. Chociaż tu to coś niepotrzebne tutaj. Na pewno zrobić trzeba drzwi. No, jak trzy pary, no to okej. Teraz tak. A. Dobra, to nie było zamierzone. Stoję na drzwiach. Jak to wygląda? A, no jednak stoję troszkę. To myślę, z takiej perspektywy to wyglądało, jakby mnie dotykał, ale jak perspektywę zmieniłem, to tak już wyglądało, że dotykam. Nie wiem, do czego tego kamień miał. Znaczy, mogłaby być podłoga, ale nie wiem, czy jest sens. O, kolejna deska spadła. Okej, tam już zostawmy. Nie wiem, czy to ładnie wygląda, ale niech będzie. Okej. Czyli domek praktycznie mamy zrobiony. Musimy teraz też czekać na... Chwila, ja nie mam kości, żeby tam mączka kostna tego. Musimy czekać na drewno tak naprawdę. A ja nie mogę sobie zrobić. Okej. Moglibyśmy w sumie, bo dzisiejsze zadanie to był właśnie domek, zbudowanie farmy to już, znaczy farmy, tej platformy to już mamy. Domek prawie i co jeszcze mieliśmy? Zabić potworka. Zabić potworka możemy dopiero w nocy zrobić, jeśli się zespałni. Chociaż nie wiem, czy nie trzeba większego terenu zrobić, ale zobaczymy. I co? A, co ja robię? No i tyle w sumie naprawdę. Dobra, tego kobla będziemy mieli jako, żeby coś robić. Farmę zrobi, w sensie, no farmę zrobimy na górze. Ale motykę chciałem zrobić właśnie w tym celu. W sumie nie wiem, co tu jeszcze możemy... O, drzewko urosło, fajnie. To będziemy mieli więcej drewna. Nie wiem, czy... Chociaż dobra. Złota siekiera to I mamy od razu kolejną sadzonkę, więc to fajnie. Fajnie by było to wszystkie sadzonki zbierać, bo żeby żadna się nie zmarnowała, bo jakbyśmy kiedyś powiększyli farmę nad tym drewnem, no to tak naprawdę nieskończoną farmę możemy robić. Chociaż w 10 dni nie zrobi się nieskończonej, nie farmy, tylko platformy. Dobra, to już ściąłem. A nie, bo mi nożyce pękły w tamtym odcinku, okej. Się zastanawiałem, czy nie przyspieszyć tego i nie zniszczyć tych liści. Okej. A tu mi niestety nie starczyło, ale to musimy poczekać, aż kolejne drzewo urośnie. Dobra. Zetniemy to drzewo, może coś wypadnie, już nie wiem na co to robić. Jakaś sadzonka, patyki, jabłuszko by się przydało. Chociaż nie mamy tyle złota, żeby złote jabłko zrobić. O, jabłuszko. Fajnie. Jeśli wiecie, ile na to procent szans było, to piszcie w komentarzu. W komentarzach. Ale fajnie, jabłuszko się przyda. Na wszelki wypadek. O, sadzonka kolejna. Fajnie. No i na razie fajnie. O, druga sadzonka, więc jeszcze lepiej. Jakieś, myślę, 50% szans jest na to, że... Albo 40, coś takiego, że... Albo wiecie co, ja tu to zniszczę. Jakieś, myślę, 40% szans jest na to, że nic w ogóle nie wypadnie. I wezmę tą pochodnię, tu postawię. Bo to nie wiem, ile musiałbym, jak daleko musiałbym być. Dobra, to możemy zniszczyć. Jak daleko musiałbym być, żeby tamte potworki na górze się zespawniły. Więc zaraz chyba zrobimy taką prostą linię. I z tej prostej linii tam po prostu będą, myślę, potworki się spawnić, ale taką małą platformę zrobimy, coś takiego. Nie, to nie wygląda fajnie. Ta pochodnia na środku też niezbyt, ale na razie musimy ją tak zostawić. Dobra, niech tu jedna będzie, załóżmy tu druga, a tu gdzieś trzecia. Na suficie nie da się ją postawić, ok. Jeśli się zaraz nie zespawni na górze, to właśnie będziemy musieli taką jakby platformę zrobić. Sami, jeszcze musimy... Kurde, co ja robię? Bo już jest noc i kliknąłem dwa razy w łóżko, bo chciałem spawn pointa sobie zrobić. Zapomniałem, że tego. Dobra, chyba musimy platformę zrobić taką.
No chyba tak. Dobra, chyba musimy z kobla niestety, ale no trudno, no trochę strata jego. Ale tamto drzewko chyba tak szybko nie wyrośnie, żeby... Chociaż nie, możemy zrobić inaczej. To na razie nam nie będzie aż tak potrzebne. To przerobimy na deski i gdzieś to posadzimy, w sensie, że podbudujemy się tam. Nie będzie strata kobla, a deski zawsze będą na plusie i tak. Chyba że jak ja pójdę, tam się zespałni właśnie coś. Nie wiem, czy coś tu może się zespałnić. Dobra, niestety 3 kobla zużyjemy. O, mało brakowało. Musimy czekać całą noc. Jeśli nam się dzisiaj to nie uda, to będziemy musieli to zrobić w następnym odcinku. Na razie domek musi być tak niestety, ale no. Musimy też czekać na... Będę stał tutaj przy sadzonce. Musimy poczekać na potworki, aż się tam zespawnią. Ja stąd mogę widzieć w sumie. Oby to mnie nie zepchało, więc tak staniemy sobie. Fajnie by było, jakby to znowu ta sadzonka tego się w drzewo zamieniła. Nie wiem, ile muszę być kratek do tego, ale naprawdę nie wiem. Na górze nic się nie zespawniło. Chyba musimy dłuższą tą platformę zrobić. Czy... Ja nie chciałbym spaść. To na pewno. Niech tu się one spawnią. Okej. Czy w sumie nie wiem, czy ja coś mogę teraz robić oprócz tego czekania, aż się potworki zespawnią. Chyba nic, więc widzimy się, aż zespawnią się.